Poruchałem wcale.
Nie poruchałem wcale.
Czerwone majtki całe w kale.
Czerwone majtki całe w kale.
Po nocach mi się śnią straszne są.
Po nocach mi się śnią straszne są.
W końcu myślę, a sobie tam.
W końcu myślę, a sobie tam.
Róże facety znam.
Różne facety znam.
Porucham pam param.
Porucham pam param.
Ona myśli, że gwiazdą jest.
Ona myśli, że gwiazdą jest.
Lepiej zupy manifest.
Lepiej zupy manifest.
Pokażę, że mam gest.
Pokażę, że mam gest.
Nieudany balet.
Nieudany balet.
Nie pojebałem wcale.
Nie pojebałem wcale.
Czerwone majtki całe w kale.
Czerwone majtki całe w kale.
Po nocach mi się śnią straszne są.
Po nocach mi się śnią straszne są.
W końcu krzaki wjebałem ją.
W końcu krzaki wjebałem ją.
Już mam podawać rok.
Kur dziewiątej kompanii zorganizowanej
Już mam podawać ją.
Aż nagle poczułem wzrok.
A nagle poczułem wzrok.
Szukam wzrok zajebało to.
Szukam go zajebało tak.
A to kurwa zły znak.
A to kurwa zły znak.
O kurwa to zły znak.
O kurwa to zły znak.
Dobrze panowie, zajebiście śpiewata.
Dziękujemy. Brawo!
Pis! Pis!